Dzień dobry.
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, my znowu gramy w World of Tanks, to nasze stare, dobre gówno. No, pozmieniali coś, że no, w ogóle jest nowa wersja 9.2 chyba bodajże.
I dali tam jakieś gówno, podgłoś trochę.
Niby ulepszyli, ale to jest...
Ściągaliśmy jakąś paczkę modów, że dźwięk miał być bardziej realistyczny, taki jakiś wjebany ten, jakoś to się nazywało, coś tam, czekaj, gnom, coś tam.
No, coś tam, coś tam, coś tam będzie na tym polegać.
I właśnie między innymi inne mody, że coś tam, coś tam, ale właśnie nie ściągnę się, bo błąd wyskoczył i gówno już mnie to wali, później ściągnę.
Tak, jest jakaś promocja, że jest doświadczenie razy 5, więc z niego skorzystamy. Mimo że gram chyba w tą grę chyba z 3 miesiące temu, a dzisiaj jest 17 sierpnia. To dzisiaj spróbuję Nashornem, bo to szybko się rozwala.
Yes.
Ważne, żeby wiecie, pojechać, rozwalić się i wrócić.
A, i nowe mapy. I chyba to jest właśnie ta nowa.
O, będzie może więcej O, możliwe, że będzie więcej FPS-ów, bo dokupiłem RAMu, co pamiętam.
A, i nowa muzyka. No.
I ciekawe, ile będzie ładować.
Patrz, nowa muzyka.
Mam nadzieję, że tutaj nie dali praw autorskich do tych muzyki tych innych, bo szlak by jasnym nie trafił. Wystarczy, że z Wej w lasie już wycwanili.
No.
Ich twórczość też już jest zastrzeżona. Tak, tak, jest. Trochę mnie denerwuje te trąbki.
<laughs> Trąb.
Ale dali nową. Fajna nowa taka. O, w ogóle była dziś...
Ale nie kojarzy mi się z WOTem.
No. Bardziej z jakimś kurde RPG, bieganie i szukanie gówna. O, ładny ping FPS-ów. 24!
Rzadko.
No.
Rzadkość. A mamy, wszystkie detale mamy na minimalne.
Cieszycie się? Oglądacie... O, jeszcze ping ładnie rośnie. Ja nie wiem, ping jest posrany. Niedługo tak go wywali i będzie zacięcie gdzieś na... O. I co, pewnie mi rozwali, bo jakiś inny mnie wykryje.
A, przecież są inne sztuki. Właśnie to jest nowa mapa, my jej nie znamy. Wiesz, że w chujowym miejscu stanąłeś, nie wiem, czy sobie to uświadamiasz.
Ja tej mapy nie ogarniam, człowieku.
Nie ogarnier właśnie, nie ogarnier.
Tej mapy nie ogarnię. Jeszcze tam jest gdzieś? Serio?
Ale tamto to już takie kufno.
Widzę, że moi niechętnie tędy jadą, więc... To ja pojadę na sam.
Wygramy, gówno zrobimy, jak zwykle zresztą. Znaczy wcześniej zawsze coś robiliśmy, a teraz...
Kurwy synku.
Tego zgaś.
No.
4. 4! <laughs> Nie! Błagam. Błagam.
2. 4. Tylko po co, jak już... A, ping teraz. Mówiliśmy o tym, wspominaliśmy.
To teraz... Tak, tak. No, tak się gra z lagami.
Właśnie orły poszły.
<laughs> Tiger mu tego fraga zabrał. O, jaka szkoda, no. Nie, do garażu. Widzicie, i dlatego nie gram w WOTA. Pierwsze lagi, po drugie FPS-y. I po trzecie, coś w mechanice gry też spieprzyli, więc weźcie, grajcie w takie jakby betę, która oficjalnie jest, że nie jest betą. Chociaż chyba to jest beta. Dobra, w każdym razie pogramy chyba IS-8.
Dlaczego beta?
No bo się update'uje. No to jakiś musi być.
Nie wiem, to są wersje.
No, w każdym razie niedopracowane. Białoruś, nie postarała się. No.
ISA 8 powinieneś mi dać, bo ja miałem wyczucie do ISA trójeczki, do ósemki, a z tego co widzieliśmy wcześniej u ciebie,
No, ja mam wyczucie do traktora i do samochodu, a ty nie masz do żadnego, do rowera tylko masz.
gówno wiesz, gówno, gówno, w dupie byłeś.
A, <laughs> myśl. W każdym razie będzie chujowo. O. <laughs> W to wszystko wejdzie, co prawda tubę ma, ale też zrykoszetuje.
Czekaj, pokaż, pokaż, dali siatkę na te chyba. Nie, pokaż, zakryli ci ten znaczek.
No. Gdzieżby mi mój znaczek zakryli. No.
O, zapomniałem, że to tyle ładuje. O, jeszcze...
Coś przez bagno, gdzie on tu bagno widzi?
Co przez bagno?
Piszą bottom.
Ale tu nie ma bagna. A, bo już wiesz. Gracze i oni, wiesz.
Mają swoje nazwy.
No. Są swoje nazwy i te inne dupy.
I got it, I got it, I don't get it. Jeszcze mój angielski.
No.
Czekaj, gdzie tu jest wjazd?
Lepiej się nie... A, wyrównali to.
Ta?
No, wyrównali.
A, B! C, D, G, H, I. O, tutaj mam automatyczny system gaśniczy.
I wszyscy jadą tak.
Zajebiście. O, ze mną jedzie...
I niedługo ten automatyczny system gaśnicy... To jest twój ostatni i jest automatyczny zakup w garażu, więc... Wiesz.
Shit.
Albo pójdzie złoto, albo pójdzie...
Srebro. A ja i tak nie...
Nie wiem, czy pojechaliśmy na chama, czy co.
Ja już dawno w to gram, to już nie ogarniam. Już to mówiłem, tak.
<laughs> Ale zobaczycie, jak gramy po przerwie.
No.
Znaczy już się Nashornem...
O, tu chyba to dali, bo inna tekstura.
No właśnie.
Takie...
Widzieliście, jak się Nashornem popisaliśmy, znaczy Piotrek się popisał.
No. Tam to chyba było rozwajable.
O, i strójeczka.
I strójeczka. Co prawda, to prawda, ale my jesteśmy gorsi. Co prawda mamy wyższy tier.
Pewnie ktoś inny wyjedzie ci zaraz.
Mamy wyższy tier, ale jesteśmy gorsi. A dlaczego? Taki złom. Tego mówiłem, nie ogarnie. Fuck!
O, wpytę. O!
<laughs> Jeszcze trafiłem.
Wiesz, mu działo weszło?
A, fuck you, bitch. Przeładowuj godziny. 5, 3, 2. Pewnie lag będzie, bo już widzę ping. <sighs> Wywali mnie.
Nie, jest, 200, spokojnie.
<laughs> 200, spokojnie.
No a jak?
Bardzo spokojnie. Szarżować czy nie?
Gdzie są twoi? Pomocy, pomocy!
Jeszcze tu... Pomocy. Długie zastanawianie się nad komendami, bo mogli zmienić.
No właśnie.
O.
Wyjechał!
I rykoszetałkę. A ten to chyba dziecko gra. Ale
I tamten z ISM 8 to chyba też jakiś niedorozwój. Widziałeś? Wyjechał, tak dał ci strzelić, patrz, o dziękujemy.
przynajmniej widzę, że nie tylko ja.
Ale jak zwykle będziemy pewnie przegrywać, bo tak jest, jak nam dobrze idzie.
Ale patrz, patrz, nie.
Twój cię wypychał chyba.
Tu musimy wygrać, bo
Bo tak.
ten czołg ma bardzo niskie wygrane, więc tym razem dali nam słabszą drużynę prawdopodobnie. Co ja robię? No i pyk, weszło. <laughs> Rykoszet. To ja może wyjadę panu. Oczywiście to był strzał tak z biegu, bo tak.
No teraz się tłumacz. To obok nas to co to jest? Eś.
75.
Dobry czonk.
Średni? Chyba średni. Średniałkę.
Nie wiem, o, przejmujemy im.
300. 300, kur.
I nie wiem, szanse są dosyć wyrównane, wiesz.
Chyba tu Arta będzie walić. Tak myślałem. Jeszcze nie trafiła menda, paździoch jeden. Ech, dobra, wyjedź. We włas ci strzelę. Co za późno.
No. Co za późno?
Gościu dał. Pomoc!
Ale co, to Polak napisał za późno, czy to była taka komenda?
Good job, idiots. Aha, czyli coś spieprzyliśmy. No wyjdź.
A!
No nie. A.
Jedzie tam niszczyciel.
No i... O, i za ósemka tyłu.
T25.
A już nie. To teraz atakujemy, szarżujemy.
Trzeba szarżować, bo naszą bazę okopują. Już przegraliśmy chyba.
Ciekawe,
Tak, przegraliśmy.
czy ktoś będzie na tyle inteligentny, żebyś...
Bo coś strasznie szybko nam bazę kapują.
Lag. Po prostu. To jest jedyne wytłumaczenie. Jeszcze głupia, mała depresja wieży. Już mogę strzelać, tak? To teraz przyceluj.
Przegraliśmy. Dead, jak zwykle.
No.
Szczęście.
Jeszcze nam naszego rozwalili. Pięknie. A zanim nam wywali... No, poczekamy spokojnie. Jeszcze 10 minut mamy.
No widać, jak nam dobrze idzie. Mieliśmy wygrywać. Mówię, jak nam dobrze idzie, to przegrywamy. Zawsze.
No, powoli.
Nie wiem, dlaczego tak.
Pierwszy raz powoli.
Zawsze taki pech.
Szczególnie na tym czołgu. Gdzie on tu? Oj, nie wiem. Gdzie tu pisze jego ten, statystyki. Pewnie gdzieś trzeba...
Teraz KW.
No, KW1 to ma tubkę. I ostatnio...
Nie wiem, dlaczego niektórzy mówią KV, a nie KW. Mówi się KW.
Zmienili jego kolor.
No, teraz wygląda, jakby ktoś na niego nasikał i zmienił kolor przez to.
Też. No, zardzewiał tak jakby. Podrdzewiał.
Podsrał.
Super na isy! Wystarczy, że KW1S jest już ode mnie.
Mocny.
Tak, tak.
Ale oni nie mają KW1S. Widzisz to? Jedynego kolesia, którego możesz rozwalić, to tego Stewarta jednym shotem.
Ale ma dwie arty. Crusader SP jest szybkostrzelny?
Nie. Ale Arta? Nie.
Nasza.
No to nie.
O, też mamy dwie arty. Myślałem, że nie mamy. O, FW 304 to jest szybka, mobilna i tak napierdzielek z CKM. Fajna jest.
Ale co?
Arta nasza.
A, no tak.
Tun, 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 tun.
Ale czy napierdzielek z CKM-u, to nie wiem.
No nie.
Tam z lewej jest kolubryna.
Gdzie jechać? Lewo?
Ech, twój wybór i tak przegramy, bo to już...
Dobra, jadę prosto, bo widzę, zanim to się rozpędzi, to cały mecz mnie ominie.
WOT. To jest WOT.
Da. On pływa.
Nie wiem.
Ta 34,85. A tak się.
Ale ta gra się coś spieprzyła.
No, kiedyś była taka przyjemna, grasz takimi pustakami.
Głównie to przez graczy, nie?
No.
Bo zawsze, zawsze przegrywamy. Nasza drużyna zawsze przegrywa.
To system losujący.
No właśnie, coś jest na nas uwziął, nie?
No. I tak mamy bardzo niskie, bo z początku to w ogóle nie graliśmy na taktykę, tylko strzelaliśmy gdzie popadnie, może trafi. Tak na szczęście się strzelało. Że gdzie nie trafisz, to czołg powinien być uszkodzony. Taka ten.
Jedź dalej.
To była taka taktyka z Call of Duty. Bo w Call of Duty, gdzie nie strzelisz, to tam przecież czołg rozwalało. Chodzi o te starsze, wiecie. Te starsze takie.
No, na przykład piątka.
Czy World at War chyba?
No to właśnie piątka.
No, ta. Pewnie mnie w dupę strzelo.
Nie. Za górką. Ale arta.
Stokrotka rosła, polna, a ja tak szybko jeżdżę.
O, link. Masz ping i wyjechałeś. W prawo. Możesz, a gówno zrobisz.
Do tego.
Zajebista gra.
No, świetna.
Ping zawsze wywala wtedy, kiedy nie trzeba.
No, widzicie, jak dużo zdziałałem. Miałem tak, moja taktyka była wyjadę z górki, tak zasadzkę wezmę. O, szybko strzelnę wezmę i będę z góry napierdzielał. No ja tak myślałem, że zasadzki wezmę, będę taką tubą, że normalnie działo, takie, które damage'a zadaje normalnie, kilometry.
O nie.
Cichy brzeg, o.
Myślałem, że to nowa mapa, ale nie.
No, znam. To górę chyba kiedyś dorobili, nie wiem, w innej wersji. Wcześniejszej chyba. Ta.
Nie wiem. Od razu zmień na dwójkę, bo zawsze zapominałem ustawić pociski w innej kolejności.
A tu poza tym jest KV-1.
Dwa.
Tego nie przybije.
Dwa razy.
Po co w tym jest przeciwpancerny, on gówno daje. Znaczy...
Właśnie, to z taką prędkością lecący, nie?
On wolno leci?
Tak!
O.
Bo to, bo on od góry. Od góry spada, a od góry praktycznie w ogóle pancerza nie ma.
To podjadę gdzieś tam. Zajebisty czołg. Wręcz genialny. Ciekawe, czy jakąś bitwę wygram. <laughs> Chyba nie.
<laughs> Pewnie tamto z KW1, jak od razu zginąłeś.
Ej. Ej, ej, synek. Ja tu będę kampił, czaisz? Co to jest? Jakie...
Właśnie, ludzie wnerwiający.
Weź, takie dziecko. Jednak wszystko się do Minecrafta nie przeniosło. Szkoda.
Szkoda.
No. Teraz pokampimy, ten pewnie inteligentu wyjedzie na linii tego, ale to jest co? A ten... Oj, to już nie wyjedzie. Aha, to było inteligentne. No to, no, ta.
O, to ten posrany, ja go nie lubię, tego niszczycielałkę francuskiego. On jest, wygląda jak gówno.
Jest za mocny.
Jakby ktoś się na niego wyżygał metalem i...
<laughs> No.
Czy... A, ping, dobra.
Zajebisty ping. Najlepsza rzecz dla artylerii.
Dobra, ryzyk. Poszło. <laughs> Nie. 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 Napierdzielałeś się jak jakiś, nie wiem, poszło. Weźcie, to tak jak rzucanie kamykiem. Rzucanie kamykiem do rowerzysty chyba. Takim lekkim.
<laughs> Chyba katapultą.
O, już. No. <laughs> Katapultą z huśtawki.
My Dostał,
O, pięknie, no właśnie. Artyleria ta. Jest zajebista.
Gówno zrobisz.
A, to jest kamyk, dobra. To idziemy na bliskość. No już na chama, przejmę im kapa. Nie zauważył mnie, bo jestem...
Szybki.
Tak. 30 na goza.
Tak.
30 na godzinę? Serio? No trochę wolno jakoś.
No już rowerem szybciej.
No. W ogóle ja mam taki traktorek, to on...
O, zaraz będą na ciebie pisać i reportować. Artyleria, stój, gdzie jedziesz?
Jak to artylerię wykryłeś? <laughs> Dobra, widzę, że to nie ma sensu. Bo to jest po prostu głupie gówno i w ogóle się tego...
Gra pewnie zaprojektowana, że nam ma losować same gówno.
Wiecie, dla tych, co już komputer zauważył, że potrafią grać, to im tak teraz spróbuję dopierdolić, żeby się nie pozbierali.
Elc.
No jeszcze dobra, LC.
Oj, wypróbujemy Hummela.
Hummela?
Chociaż nie wiem, czy warto.
Porażka. <laughs> Bitwa Bongo. Jak bungo prawie. <laughs> LOL. Togi. Ciekawe, czy ktoś w ogóle już inwestuje w WOTA, bo z tego, co mi się wydaje, to gdzieś tak w okolicach roku wstecz to już pewnie niezły spadek ludzkości tej gry spadła. Bo jak rozmawiam z kolegami, to mówili, a grałem, a sprzedałem konto, a grałem, tak, no. Miałem, czekaj, co ja to miałem? Coś miałem, a czego przestałem grać, nie wiem, znudziło się. A czego się znudziło? Bo ping, bo FPS-y, bo mechanika gry, no.
Bo ludzie, bo ludzie. Ludzie debile, nie ma już normalnych.
No.
Downa ćwiczą wszyscy.
Grę dla zabawy. Zamiast mi wyjechać, dać się zabić, to gdzieś uniki robię, takie <laughs> wiecie. Prymitywne to. <laughs>
Ale pojedziemy szybko elcem i zobaczymy, czy nas znowu tak wykryją jak kiedyś. No nie.
O, jedzie 60, a tło mi się ledwo co przewija przez oczy. O, jeszcze nawet dużo FPS-ów, a tak szybko zapierdzielam. I lagi też są niemałe.
I teraz się wykryją i będzie boom.
A patrz na to. O, artylery, artylery. Hello guys!
Przyjmujemy im kapa.
Do you want... coś tam? Za bardzo slalomem jadę. Pojechałem? Haha, nie no to dead. W mieszkaniu. <laughs>
O, wal w niego.
Bam! To był błąd. Boom! Prawie bym kapa zajmował. Trudno. Dobra, będzie to koniec. Tle.
Może jeszcze Hummelem.
Będzie ktoś raport pisał?
Nie.
Nie, wykryłem ją dużo. Dobra, wróć do garażu.
Wykryłem im dużo.
Dobra, jeszcze Hummelem mi tak mnie rozwala.
W ogóle to mapę zmienili.
Pierwszy raz dużo, dużo czołgami. Będzie niezły długi tytuł. <laughs>
A no, prawda. I weź to wypisz.
Prawie w jednym odcinku się rozwaliłem każdym czołgiem.
Jak prawie. Każdym.
Nie. A, i ósemka.
A nie. O, dobrze, że ISA ósemki nie rozwaliliśmy przynajmniej.
Drogi w naprawie.
No, bardzo.
Ważne, że przegraliśmy.
I dobrze, że mało amunicji zużyliśmy.
<laughs> Ile? 3 pociski?
No, może dwa.
A chodzę po 1000 srebra.
Więcej.
Kredytów znaczy.
Więcej.
No.
A, zapomniałem, Hummel długo bardzo ładuje, no to możemy się zesrać.
Każdym.
I jest niecelny. Znaczy na początku.
To tak pomyślcie. Niech wasz kolega stanie za jakimś murem, a wy rzucajcie takim małym kamyczkiem, tak po prostu w górę celujcie, żeby spadł za ten mur ten kamyczek i go trafił. Mniej więcej wiesz, gdzie on jest, ale... No kurde, no weź traf. Bo to, wiecie, tak od dołu rzucać, nie...
To jest artyleria, gdzie ty jedziesz, daleko zasięgowa. Baranie.
Za krzaczek.
Tutaj przyjedzie sobie elc, cię wykryje.
Wsteczny, kurde, Tiger dwójką. Zostanę tam. To za ten czas będę celował. No patrz, jak ładnie. Tak o, bo nie żal mi. <laughs> Fajnie by było jakby jednego mniej.
To jest szansa jedna na dużo.
Pomarzenie. Takie coś to jest w RNG, czy jak to tam.
No, to byś się tam znalazł.
No.
Jakbyś tam trafił.
Oho, wykryło mi gdzieś jest blisko. A.
W co wątpię oczywiście, bo w RNG to jest przede wszystkim ruskie. Tam są przede wszystkim Rosjanie, wiesz.
I też twórcy tej gry, więc oni odtwarzają swój bieg wydarzeń. Czyli tak zmawia się, dobra, połowa drużyny jak się tam bije, a my tutaj spróbujmy zrobić. Ty stań pomiędzy kamieniem, a my udamy, że nie wiedzieliśmy, że ty tu jesteś.
<laughs> No.
I będzie materiał do RNG. Bo kto im by to zgłosił?
Kurde, nie...
Mógłbyś ten... Dobra. Tu ciężki jest jakiś. A, zapomniałem, nie trafisz tego. <laughs> Patrzcie.
O, zdjęli mu gąskę.
Pip, pip. No i celownik się zwężył. I czy trafi? Pewnie pod gąskę. <laughs> Trafił.
Tylko za 304.
Ale patrz, gąska spadła. I co do mnie celujesz? Jestem po drugiej stronie mapy. <laughs> Co za człowiek.
Po drugiej stronie mapy, znaczy z prawej flanki, przedzierają się.
No to co? Mnie nie znajdą, jestem artą.
A poza tym to jest bitwa o punkt.
No i? Tutaj nie mogę podjechać.
Dlaczego nie?
O, jedzie. Jedzie. Król. Patrzmy, którędy może trafię. Coś rozwalisz jeszcze oprócz drzewa?
Nie.
Nie.
O, jestem.
Skaucika może pierdyknę jednym szotem. Powiedzmy, że się wychylisz. Teraz. To ja byłem?
Tak. Słabe jakieś.
Mało brakowało, kurde.
Jak zwykle przegrywamy, wiesz, mówiłem, lewo, lewo.
Ale... No, to jest... Tak wygląda obecnie WOT w roku 2014, sierpień i tak dalej. Tutaj przegrasz, przegrasz, nic nie zrobisz.
Nie ma bata.
Już takie haki wynaleźli, że nie wykrywają, że <laughs> czołg ci automatycznie strzela tam, gdzie trzeba. No i zjebałem. A, dzięki, gro. Chociaż tyle.
Dobrze, że pocisk od razu leciał krzywo.
No. Widzicie, prawie by mi spieprzyło. A ja może chciałem, żeby nie trafił. Ale nie, musiał. I to poza linię tego celowania. Genialne. Teraz tu jest seria.
Nie dostrzelisz.
Tam rozwalona, arta najwięcej zdziałała, tak.
O.
Tylko fragów nie ma. O kurde, 3, 2, 1.
I dupa.
Czekaj, nie. Ej, do przodu teraz, bo rozwaliliście, co?
Nie, teraz jadą w prawo.
No to poszło.
Nie!
Nie. Ja chyba się znam lepiej, co? Malfoy.
Fart na 102 normalnie.
To nie jest fart, to jest skill, to się oblicza za pomocą...
Liczydła.
No właśnie, mam tu gdzieś obok, albo nie mam. Panie, zejdź pan z mojego kapa, bo tak chcę. Tak pewnie doleci. Stój, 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 stój. Reset.
To musiało boleć.
No, o, w lekkiego bym trafił. Ale pomogłem, o, pomogłem, to się liczy. Pomoc. 300 HP.
O, też mu zabrali.
Dobrze, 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 dobrze.
Wyjdzie z kapa czy nie?
Ale ten prawie...
Nie, schowa się. Przestraszył się arty.
I tak mu dupę będę obrabiać. A tego spróbujmy. No. T71. Wychyl się. O, jesteś na szota, obaj są na szoty. No to liczmy na szczęście. <laughs> Dwa fragi. No jednak może wygramy. Może.
W co wątpię, bo już tam, z tamtej chyba naszego rozwali.
Tak jakby biorą nas od dupy strony.
Bo ważna jest arta. No, tam wzywa pomocy, rozwalili tamtego. No nie wiem, czy wygramy 19 do... Po co ty tu patrzysz, jak oni już tu znikają?
No w sumie. To może...
Patrz się w prawo, tam gdzie właśnie tamten walczy.
O, ty, ktoś... A, dobry gość.
Nie dostrzelisz.
Zaraz mnie wykryją, więc... Poczekamy. Pewnie przy moście. Kurde, szkoda, że za krzakami nie jestem, bo lepiej mnie wyspotować. Więc czekajmy na tych naszych pań. O, Ferdynand będzie mnie bronił, dziękuję. No i co my tu mamy? Celuje do mnie? Tak.
Oberwaliśmy z wozu!
A ja ci nic, co? Tak, dobra.
Ale zdążyłeś strzelić.
No wiem. Wyjdź do garażu. Przegraliśmy to.
Co ty?
Przegraliśmy to. Dobra, więc z tego to miejsca ludzie będę się z wami żegnał, więc subscription, application, górę, dobry komentarz, was proszę.
Patrz, zwycięstwo Elcem.
No. I zachęcam was do oglądania.
Zwiadowca.
No. I zachęcam was do oglądania moich innych filmików z to gry innych gier, tam się z wami żegnam.
Ja też z wami żegnam. Cześć.
No, na.